Cześć! Kolejnym tematem, którym się dzisiaj zajmiemy, jest ewolucja. Ewolucja oznacza zmiany zachodzące w danym przedziale czasu, a ewolucja biologiczna jest to zmiana cech organizmów na przestrzeni czasów. I mamy jeszcze ewolucjonizm, czyli jest to dział biologii, który zajmuje się badaniem tych zmian cech organizmów na przestrzeni czasów. I mamy dowody potwierdzające ewolucję, dowody bezpośrednie, czyli paleontologia, skamieniałości, ogniwa pośrednie, czyli formy przejściowe pomiędzy dwiema grupami systematycznymi. Skamieniałości to szkielety, muszle, kości, zęby, pancerze, skorupki jaj, odchody, odciski stóp, fragmenty pni, roślin drzewiastych, ziarna pyłku, także jest tego naprawdę sporo. Natomiast pośrednie dowody ewolucji to anatomia porównawcza, czyli wspólny plan budowy organizmów, czy narządy szczątkowe. Widzimy to tutaj na obrazku. Mamy kończynę górną człowieka do chwytania przedmiotów, płetwę delfina do pływania, kończynę konia do biegania, kończynę przednią nietoperza do latania i kończynę kreta do kopania korytarzy w glebie. I widzimy właśnie, jak wyglądają tutaj poszczególne kości. I jeszcze jeśli chodzi o pośrednie dowody ewolucji, mamy biochemię, czyli podobieństwo składu chemicznego organizmów, budowę DNA czy podobieństwo procesów biochemicznych. I myślę, że warto podkreślić, czym są narządy homologiczne, analogiczne, a szczątkowe. Więc narządy homologiczne to są narządy występujące u różnych gatunków, które różnią się budową, ale mają wspólne pochodzenie. Czyli są to na przykład łuski gada i pióra ptaka. Za to narządy analogiczne to są narządy o podobnej budowie, ale o innym pochodzeniu, czyli skrzydło ptaka i muchy, czy na przykład płuca ślimaka i płuca ssaka. A narządy szczątkowe to narządy, które w wyniku ewolucji zostały zredukowane, utraciły swoją pierwotną funkcję i jest to na przykład wyrostek robaczkowy, który jest uchyłkiem jelita grubego u człowieka i to trzeba zapamiętać, bo to się często myli, mi też się zresztą myliło. No i jeszcze może atawizm, bo atawizmy to są cechy, które kiedyś występowały u określonego gatunku, ale w wyniku ewolucji zanikły, natomiast mogą się pojawić u pojedynczych osobników. Czyli jest to na przykład u człowieka nadmierne owłosienie ciała, czy większa liczba kręgów ogonowych. I to tyle. Możemy przejść teraz do mechanizmów ewolucji. Mamy dobór naturalny i dobór sztuczny. W doborze naturalnym tę rolę selekcjonera pełnią czynniki środowiska, a w przypadku doboru sztucznego w hodowli zwierząt i uprawie roślin człowiek dokonuje tej selekcji, czyli rozmnaża osobniki o pożądanych przez siebie cechach. I tutaj widzimy dobór naturalny, oddziaływanie środowiska powoduje eliminację osobników gorzej przystosowanych do danych warunków, prowadzi do powstawania nowych gatunków i przypadkowe działanie czynników środowiska, warunków fizycznych, pasożytów, drapieżników, konkurentów to właśnie powoduje ten dobór. No i dobór sztuczny to celowe działanie człowieka prowadzi do powstawania nowych ras zwierząt i odmian roślin i jest to kojarzenie osobników o najbardziej pożądanych cechach i niedopuszczanie do rozrodu osobników o cechach niepożądanych. I teraz mamy ewolucję człowieka. Ewolucja człowiekokształtnych rozpoczęła się w Afryce około 7 milionów lat temu i bezpośrednią przyczyną zmian ewolucyjnych były zmiany klimatyczne. One spowodowały częściowe przekształcenie się lasów tropikalnych zamieszkiwanych przez przodków współczesnych małp i człowieka w busz, później w sawannę. No i przodkowie człowieka stopniowo przystosowywali się do życia na otwartym terenie. Powstawały nowe cechy i nowe gatunki. I tutaj widzimy te najważniejsze elementy w ewolucji człowieka, czyli przyjęcie pionowej postawy, zmianę rodzaju pokarmu i wytwarzanie narzędzi. I myślę, że warto też porównać sobie tutaj cechy budowy u szympansa i człowieka. Tutaj na pierwszym obrazku, tym u góry, widzimy porównanie czaszki, czoło, wały nadoczodołowe, chropowatości kostne, twarzowa część czaszki, kieł, bródka. I warto właśnie sobie ten obrazek przeanalizować tak wizualnie, najłatwiej będzie to zapamiętać. A na drugim obrazku mamy cechy wspólne, czyli stosunkowo duży mózg z pofałdowaną korą mózgową, twarz wyrażająca emocje, takie same rodzaje i liczba zębów, umiejętność rozpoznawania siebie w lustrze, chwytne ręce, paznokcie nie pazury, opieka nad potomstwem, stosowanie przemocy i stosowanie narzędzi. Także pytania o takie rzeczy właśnie też mogą się pojawić. Cechy wspólne i cechy różniące. No możemy tutaj jeszcze, jeśli chodzi o człowieka i szympansa, porównać na przykład kręgosłup. Szympans ma kręgosłup wygięty w łuk. Człowiek ma kształt podwójnej litery S kręgosłupa, bo ma lordozy i kifozy.
Miednicę szympans ma długą i wąską, a człowiek ma krótką i szeroką. No i bardzo ważne czynniki różniące szympansa od człowieka jest to mowa artykułowana u człowieka, u szympansa nieartykułowane dźwięki. O, ale też możemy porównać na przykład kulturę. Człowiek wytwarza złożone relacje społeczne, tworzy kulturę, naukę, cywilizację, a u szympansa jest to tworzenie grup rodzinnych, przestrzeganie zasad hierarchii. I teraz możemy przejść do doboru naturalnego i sztucznego. Mamy tutaj fajną tabelkę z porównaniem. Miejsce działania doboru naturalnego to środowisko naturalne, dobór sztuczny, hodowla zwierząt, uprawa roślin. Działanie w doborze naturalnym jest przypadkowe, w sztucznym zamierzone przez człowieka. Cechy organizmu, dobór naturalny korzystny dla organizmu w danych warunkach, a w sztucznym korzystny dla człowieka. Przeżywalność w naturalnym osobniki najlepiej przystosowane do środowiska, a w sztucznym te wybrane przez człowieka. No i właśnie najważniejsze jest tu jeszcze znaczenie, czyli dobór naturalny jest podstawowym procesem ewolucyjnym, a dobór sztuczny jest podstawowym procesem wykorzystywanym w hodowli i uprawie. Tutaj oprócz doboru naturalnego czynnikiem warunkującym ewolucję populacji może być też migracja osobników, ale też genotyp osobników populacji, który ulega mutacji. Mamy też czynniki hamujące ewolucję. Jest to duża liczba osobników w populacji. Panmiksja jest to zjawisko, kiedy osobniki z populacji krzyżują się dowolnie. No oczywiście analogicznie brak migracji i brak mutacji w genomie populacji. I możemy przejść już do, myślę, ostatniego punktu ewolucji, czyli prawo Hardy'ego-Weinberga. To prawo najłatwiej jest zapamiętać, kiedy zrobi się sobie zadanie samodzielnie, na spokojnie i wtedy najłatwiej to zapamiętać, ale jest to ogólnie prawo, które określa stosunki między frekwencją danego allelu w genotypie osobników populacji, a częstością występowania danego genotypu. I ono jest opisywane przez dwa wzory matematyczne. Pierwszy z nich to jest P plus Q równa się 1, a drugi to jest P plus Q do kwadratu. Tutaj macie rozwinięcie.
tego wzoru. Prawo Hardy'ego-Weinberga ma swoje założenia, które są zresztą trudne do spełnienia i no, wtedy nie ma ewolucji. I to się nazywa modelem zerowym dla modeli w genetyce populacyjnej i ewolucji. No i te założenia to organizm diploidalny, rozmnażający się płciowo, pokolenia nie zachodzą na siebie, identyczne częstości alleli u obu płci lub gatunek hermafrodytyczny, kojarzenie losowe, bardzo duża, w teorii nawet nieskończona populacja, brak mutacji, brak migracji i nie działa dobór naturalny. Także no naprawdę trudne do spełnienia. A natomiast korzystając z tego prawa można obliczyć częstość genotypu, czyli proporcję danego genotypu wśród badanych osobników, i częstość allelu, czyli proporcję danego allelu wśród wszystkich badanych kopii genów. Ja Wam już dziękuję za oglądanie. Proszę o wszelkie uwagi w komentarzach, <laughs> lajki, subskrypcje i do usłyszenia.